Czy widziałeś kiedyś kogoś wykonującego w ten sposób pompki? A może ty tak wykonujesz? To nie szkodzi. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozwiązać ten problem. Zaczynamy. Pompki to nie jest łatwe ćwiczenie, szczególnie dla kogoś, kto wraca po bardzo długiej przerwie lub po prostu zaczyna swoją przygodę ze sportem. Dlatego najłatwiejszą opcją jest rozpoczęcie swojej przygody z pompkami od robienia pompek na podwyższeniu. Tutaj mam przygotowane stepy. Oczywiście możesz pod swoje potrzeby dać je sobie wyżej lub możesz to robić w domu przy pomocy skorzystania ze swoich mebli. Ja tutaj dla potrzeb filmu mam ustawione sobie stepy. Czyli jak zaczynamy? Na początku upewnij się, że twoje plecy są proste, możesz siebie nagrać, to ci zawsze pokażę, jak wykonujesz ćwiczenie. Czasami nasze odczucia podczas wykonywania ćwiczeń mogą być nieprawdziwe, nieprawidłowe. Wydaje wam się, że robicie coś dobrze, okazuje się jednak, że to ćwiczenie nie jest wykonywane poprawnie i kamera nigdy nie kłamie, wam wtedy tak naprawdę to pokaże. Daj sobie tutaj na krawędzi daję sobie dłonie, spięty pośladek, ściągam łopatki, brzuch spięty, biorę wdech, spinam brzuch i opuszczam się powoli. Wersja trudniejsza to są łokcie. Łokcie blisko ciała, wtedy pracujecie bardziej tricepsem, to jest bardziej taki wzorzec gimnastyczny. To szerzej sobie daję ręce delikatnie szerzej i łokcie idą na zewnątrz, czyli nie do góry, na zewnątrz, bardziej do tyłu. Wydech do góry, wdech, dół. W ten sposób będziecie pracować całym ciałem. To ćwiczenie również jest według mnie dużo lepsze niż ćwiczenie na kolanach. Dlaczego? Dlatego, że tutaj pracuje też brzuch i pracujecie od góry do dołu. Na kolanach tak naprawdę omijacie te dolne partie i tutaj bardziej też wzmocnicie sobie mięśnie brzucha przy tym ćwiczeniu oraz będziecie pamiętali o odpowiedniej sylwetce. Utrudnię sobie, jak już robisz 10-15 pompek w danym ustawieniu, to jest czas, żeby sobie troszeczkę utrudnić. Obniżając sobie tutaj, czy jak znajdziesz niższy mebel, czy jak dasz sobie step niżej, to już wersja jest trudniejsza tego ćwiczenia, więc Z czasem będziesz w stanie wykonać te wersje trudniejsze, aż zejdziesz do ziemi. I tutaj pamiętaj o tym, żeby odcinek lędźwiowy, tak, żeby nie było przeprostu, więc pamiętaj, żeby delikatnie podwinąć miednicę, spiąć ten pośladek i zaczynamy. W dół, do krawędzi, góra. Pamiętaj, plecy proste, głowa neutralnie. Jak już zejdziesz nisko, to masz dwie opcje. Super ćwiczeniem do budowania siły są pompki ekscentryczne, czyli negatywy. I tutaj wykonujemy to z pozycji high planku, czyli górnej pozycji pompki. Schodzę w dół od 3 do 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Jak nie masz siły zrobić fazę koncentryczną, czyli podnieść się do góry, schodzisz sobie tak, jakbyś wstawała z łóżka na kolana do pozycji początkowej i 5, 4, 3, 2, 1. Z czasem będziesz w stanie zrobić pompkę do góry, natomiast nie przejmuj się tym, nie przyspieszaj tego procesu, lepiej pracować tylko w dół i wzmacniać tą fazę, która da Wam siłę i w końcu będziecie w stanie też pracować dół, góra, niż wykonanie tego w ten sposób. Schodzisz powoli w dół i kosztem tutaj utraty naturalnej krzywizny idziesz w ten sposób do góry. Więc tego nie wykonuj. Jeżeli nie macie możliwości i nie jesteście w stanie sobie pomóc meblami, nie jesteście w stanie dać sobie dłoni wyżej, chcecie bardzo robić na kolanach, też nie ma problemu, tylko pamiętajcie, żeby nie krzyżować, to nie jest potrzebne. Plus kolejna rzecz, nie wykonujemy tego w ten sposób. To ćwiczenie wygląda bardziej jak po prostu skłony, więc tutaj pokażę Wam, jak wykonać na kolanach poprawnie. Nogi, jak sobie dacie czym dalej do tyłu, tym wersja będzie troszeczkę trudniejsza. Również spięty brzuch, nie robimy przeprostu i pracujemy w ten sposób, że klatka piersiowa idzie pierwsza w dół. I również możesz robić negatywy, jeżeli tamta wersja jest za trudna. I wracasz hop do góry lub jak potrafisz, pracujemy faza dół, 5 sekund powoli z wydechem do góry. Najczęstszy błąd to jest taki, że zaczynamy obniżać się z odcinka lędźwiowego. I wtedy zobaczycie, co się dzieje plecami. Tak nie robimy. Więc pamiętaj, plecy proste i powoli kontroluj to zejście w dół. Mam nadzieję, że te uwagi Wam się przydadzą. Powodzenia, trzymam kciuki za Wasze pompki.